Pam, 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 pam. Czołem kurwie, tu Zdun, long time no see, przynajmniej w wydaniu grobowo-wysrywowym. A dzisiaj wracamy na salony, wracamy na salony dzięki mojej Nirwanie, którą odkryłem już od miesiąca i dlatego też troszeczkę miałem przerwę od takich wysrywów na żywo, ze względu na to, że zabierały mi trochę czasu, a, a, a odkryłem miłość do grania na nowo. Dzisiaj będzie o bardzo nietypowym, a właściwie bardzo klasycznym gatunku growym. Mówimy teraz o tym, że ja wpadłem jak w bagno, kurwa. Nie ukrywam, że ja jestem po prostu zauroczony i zakochany w, w, w formie, jakiej zapodał jest ten gatunek oraz to, jak, jak bardzo się w niego wkręciłem. A mianowicie mówimy o, jak wszyscy wiecie, którzy oglądacie mnie, my się znamy, więc, więc, więc na pewno wiecie, że wpadłem w Nirwanę szmapową. Shoot it up, bo o tym mowa. A właściwie jego, w głównej mierze jego odnogę Bullet Hell. O co w tym chodzi, dowiecie się bądź nie dowiecie w najbliższych growych wysrywach w całym cyklu. Dzisiaj, uwaga, uwaga, dzisiaj materiał o jednej z mm, gier bogów gatunku studia Cave E S P Ra.De.Psi. Tak się nazywa gra, nietypowo, która nie jest dostępna oficjalnie w naszej dystrybucji. Musiałem troszkę pokombinować dzięki przyjacielowi Jankiemu, siema Janki. E, mogłem sobie pozwolić na to, ażeby e, założyć japońskiego P S N-a i w jenach zakupywać gry z tamtego stora. I tak w ten oto sposób stałem się posiadaczem no, wielu gier, między innymi paru gier niedostępnych na e, Sony w regionie Europa właśnie odnośnie, odnośnie firmy Cave Studio. Cave Studio, jak, jak mało z nas ją zna, ja ją tak nie kojarzyłem za bardzo, kojarzyłem niektóre gry, ale nie kojarzyłem tego studia za bardzo. Jest po prostu mistrzem szmapów, jest mistrzem i, i mesjaszem bullet hellowych szmapów. Nie ukrywajmy, że to jest po prostu coś, co miśki, kurwa, lubią najbardziej. Jest to opus magnum gatunku i każda z ich gier prezentuje taki poziom, że po prostu Michał tak wstaje momentalnie. E S P Ra.De.Psi, bo troszkę zacząłem tematu, jest ich jednym z przedstawicieli gatunkowych, właśnie takim najbardziej dla mnie. Dlaczego od niego zaczynam? Bo jest najbardziej klimatyczną gierką, co widzicie z tyłu, nie znaczy może nie widzicie, to coś ktoś pisałem na streamie. A właśnie, E, jeszcze przed tym jak wrzucę do gry, pamiętajcie o tym, że moje na żywo wszystkie wysrywy w tej chwili są nagrywane za pomocą Twitcha, już nie YouTube'a. E, mój mój e, opis, mój e, login na Twitchu, ażebyście mogli wejść i znaleźć go, to zdun dolny pośrednik Bitches. Tam też serdecznie was zapraszam, to już się tam rozhulało, delikatnie już tam ludzie zachodzą, przychodzą, zwykle oczywiście moje ziomy standardowo, bo któż inny by oglądał czterdziestoletniego piernika grającego kurwa w szmapy. No właśnie. E, ale wracając do tematu już E S P Ra.De.Psi. Jest to po... Dla mnie, dlaczego zacznę od niego, gdyż z czasem grając w niego po prostu odczułem, że jest to chyba najbardziej klimatyczna gra, w jaką miałem do czynienia od lat. Dlaczego?
My wszyscy urodzeni, ci przynajmniej jak ja, urodzeni we wczesnych latach osiemdziesiątych, może są już animo-mangowo niezbyt ustabilizowani, nie oglądamy tego, nie śledzimy, nie oglądamy tych seriali. Natomiast na pewno każdy z nas zna, w tym ja, bo ja nie jestem mangowy, każdy zna takie tuzy gatunku jak Ghost in the Shell, Akira, Armitage. Te animacje z lat osiemdziesiątych, przełomu chyba osiemdziesiątych i niektórych dziewięćdziesiątych lat, to takie wisienki na torcie dla klimatu przez wielki K. I właśnie E S P Ra De Psi, grając go, kończąc go, miałem wrażenie, że to jest bez licencji adaptacja tych trzech dzieł pomieszanych w jedno. No to jest coś po prostu niesamowitego. Wybieramy jednego z trzech ludków generalnie. Jest sobie, znaczy ja nie wiem, czy jest fabuła, bo to jest po japońsku, ale fabuła w szmapie, jebać to. Jest sobie gostek, który wali ogniem, co widzicie z tyłu. Jest sobie laseczka, która wali takimi fioletowymi promieniami i jest dziewczynka mała, która wali takim zielonym gówienkiem. No i one się, się różnią i specjalnym atakiem, i atakiem e, e, klasycznym. E, gameplay jest prosty jak jebanie, nie ukrywajmy. No, no kurwa, no, no, no ja pierdolę, no, nie ma prostszego gameplayu. Gameplay zwykle polega na tym, że mamy sobie gałeczkę, no, znaczy w ogóle do szmapów, tym bardziej Cave, polecany jest arcade stick. Bez niego w napadzie to już nie jest ten klimat. Ja to nie ukrywam, no też jest trudniej, bo, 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 bo szmapy to jest gatunek, który wymaga, bitem, te, ja mówię bardziej o bullet hellach, jest klimatem, gdzie najważniejsze jest to, ażeby gałeczką bardzo delikatnie unikać tych kuleczek. Jeden przycisk odpowiada zwykle za atak, drugi przycisk za atak specjalny, trzeci za granat i to tyle. Zwykle są potrzebne trzy przyciski i gałeczka. W ten sposób, zresztą zobaczycie na moich streamach, jeżeli ten, w ten sposób grając, yy, prostota sto procent, ale żeby przejść grę na tak zwanym jeden C C, czyli na jednym życiu, to trzeba być, kurwa, nie mieć życia, nie mieć rodziny, nie mieć kolegów i generalnie trzeba mieć szóstą rękę wystającą z penisa. Po prostu masakra. To są tak skillowe gierki, one tak wiele od ciebie wymagają, chociaż właściwie działają na trzy przyciski plus kierunek. One tak działają, kurwa, one są tak trudne, tak kurewsko trudne, przynajmniej te od Cave'a są tak kurewsko trudnymi grami, że kurwa ja wysiadałem, no. Ra.De.Psi, E S P w klimacie takim mocno cyberpunkowym, zalążkowo-klimatycznie w latach osiemdziesiątych gdzieś tam siedzącym. Kiedy latałem sobie, próbowałem, bo tam próbowałem przejść grę jakby na jednym żetonie, nawet przy quick save'ach, kurwa, to jest, bo to jest taka, no to, to są, to są gry dla kurwa chorych ludzi, no. To są gry dla chorych ludzi i ja chapeau bas oraz, oraz pełen kurwa pokłon rzucę, jak zobaczę człowieka ro-, robiącego jakiegoś szmapa e, Cave'a, firmy Cave, nie ukrywajmy, na, na jednym C C, bo to jest kurwa, to jest dla robotów jebanych cyborgów, kurwa, jego pierdolona mać, nie?
Mamy tam, w samej grze mamy dostępnych sporo trybów. Mamy Super Easy, który niejako pomaga zrozumieć grę. Mamy Arcade, który już jest takim mocnym hardcorem. Mamy Arcade Plus, który dodaje tam parę smaczków do, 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 i oraz nową ścieżkę dźwiękową. Ona jest zaaranżowana na te czasy, bo, bo gra miała premierę oryginalnie tam w dwutysięcznym wczesnym remaster, ten port, którego mamy tutaj w zwyczaju oglądać, jest portem arcade z, wydanym w dwa tysiące dziewiętnastym. I generalnie mamy sporo tych trybów. Mamy te arcade, jak mówiłem, mamy customy, czyli wybieramy sobie infinity ilość życia i tak dalej, czyli takie dla peciów, no taka, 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 taka formuła. Mamy, mamy właśnie to, mamy też jakiś pokój z laską, gdzie mamy challenge, training, tego typu rzeczy. I to właściwie tyle. No, samą grę można niby przejść w trzydzieści pięć minut na poziomie easy. Ja w tyle ją przechodzę, bez utraty życia też mi się udaje. Już ją przechodzić na poziomie easy, które jest kurwa jedną ósmą trudności gry na arcade. No na arcade to kurwa nawet nie wiem, ile ja razy robiłem quick save, quick load, quick save, quick load, żeby to przejść w ogóle. A to jest makabra. No. Więc mamy tak, trzy postacie, niesamowicie trudny poziom, niesamowicie wyśrubowany poziom trudności. Mamy uni, w zależności też od, od, od poziomu, bo, bo ten Very Easy, taka podam wam różnicę. Very Easy mamy na przykład sześć kulek cię otacza i leci w ciebie, a ty sobie to omijasz, nie? A już na arcade'zie z sześciu robi się sześćset. Otaczają cię, a ty musisz znaleźć, kurwa, na tym, kurwa, arcade sticku takim miejsce, żeby to, kurwa, jeszcze ich uderzać w tym czasie i ci się uda ich, kurwa, ominąć te napierdalanie tych kuleczek kolorowych. Kurwa, i w pewnym momencie już nie wiesz, gdzie jesteś, trzęsiesz się cały, nie wiesz, co się dzieje, no i na tym polega piękno tej gry. Ja poznałem dzięki um, za określenie w ogóle Sonic Boomer, przyjacielu Kozymej, e, ja doznałem chyba nirwany growej, e, zatracając się w grach Cave'a ostatnimi czasy, jest to, jest to, jest to, jest to, jest to zrozumiałe. E, może być dla was niezrozumiałe do momentu, aż się zagracie w te gry, bo one mają w sobie seks. To nie jest tak, że one są... E, Mikołaj, ciszej, dobra? To nie jest tak, że te gry są... Cii. To nie są tak, że te gry są... Yy, je się miło ogląda. One, one w ogóle są świetnie wyglądają. Dla mnie ten Cave potrafi zrobić coś, jak kiedyś zrobił Clover z Okami, coś jak kiedyś zrobił, nie wiem, ktoś z malowaną grafiką trzy D. Oni mają taką oprawę, że ją się będzie człowiek zachwycał za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat. Ona jest taka, kurwa, dopieszczona, dojebana, nie? I, i taką ociekająca klimatem. Muzyka też tak pieści moje uszy, takie rytmy, kuźwa, rockowo, techno, tam tu, tu, tu. O. Słuchajcie.
Nie, no to są boss fight. Któryś tam. Pięć etapów, które trwają trzydzieści pięć minut. Masa pocisków i wyśrubowany poziom trudności. To coś, co Zdun pokochał, kurwa, w grach. A Cave stało się moim osobistym mesjaszem właśnie w tym aspekcie. Jak wcześniej mówiłem, mamy masę tych trybów, mamy trzy postacie grywalne do wyboru, żeby ograć całość. No niby jest trzydzieści pięć minut, ale żeby ograć, no już wam, nawet, nawet arcade'a normalnego na czterech żetonach, bo to, to jest taki ten, bez sejwowania, te trzydzieści pięć minut, powodzenia, kurwa. Ja mam w tej chwili dziesięć godzin z tym tytułem. E, udało mi się, przechodzę arcade'a z save'ami, że tak się wyrażę. Oryginalnie się oczywiście powinno przechodzić bez save'ów. Do tego czasu mam nadzieję, że dojdę skillowo, bo te gry są masakrycznie skillowe. One potrzebują... One, te cztery przyciski, naciskanie tych czterech przycisków, czyli gałeczka i trzech przycisków ataku, jest tutaj tak niesamowicie wyśrubowana i trzeba mieć tak niesamowicie skupionym przez całą grę, że kurwa ja pierdolę, nie? Jak, jak, jak mówiłem wcześniej, Sonic Boomer oznaczył to, że, że ja odnalazłem chyba swoją drogę grową i chyba tak, ja skończyłem ponad trzydzieści szmapów od początku roku. Tak, kurwa, skończyłem ponad trzydzieści gier w miesiąc. I nie, Mikołaj, szybko, szybko uciekaj tam. Teraz się, się uciekaj. I nie ukrywam, że jestem zachwycony. Zachwycony warsztatem, jaki Cave Studio odwala w arcade Shoot 'em Up Bullet Hell. Jestem zachwycony klimatem tych gier i na pewno nie tylko, nie tylko A S P Ra De Psi będę opisywał, bo mam ich pięć łącznie gier, ja mam dostępne w tej chwili, szósta już na Switchu kupiona, ale no. Olewam ją na razie, bo nie mogę streamów robić, jak widzicie, no, no kanał rusza. I na pewno będę opisywał wam Akai Katana, na pewno będę wam opisywał Death Smiles, na pewno będę i te, i te też te jeszcze dwie gry, które mam do nadzoru, jeżeli chodzi o, o... Mam problem z ich nazwami, nie ukrywam, bo to nie ma spolszczonych nazw, jakiś Dodoro, Kalinka, Kalinka. W każdym bądź razie, jeżeli chcielibyście próbować yy, szmapów, wchodźcie w Cave'a. Który tytuł? Którykolwiek. Każdy z nich to jest opus magnum gatunku. Czy to jest gra warta prawie dwóch zetek, dwustu złotych za pół, pół godziny roboty? Kurwa, raczej, bo w pół godziny wy tego nie przejdziecie. A dążcie sobie sami do tego, żeby przejść po prostu grę na tych nawet trzech, czterech życiach, żebyście to zrobili i jesteście kozaki. Wtedy możecie oficjalnie odłożyć grę, a zajmie wam to w okolicach tyle, ile normalny tytuł, czyli te, te, te osiem dziesięć godzin, bo tyle trwa em, zrozumienie mechaniki czterech przycisków de facto w Bullet Hell od Cave Studio. Mistrzów moich nowych tej gry. Ale jaką ocenę dam temu? Nic innego jak kurwa zajebista nirvana Co tam jeszcze, buddyjski szamanizm, chuj wie co jeszcze na dziesięć. To jest... Ja filozoficznie stałem się wyznawcą i, i mogę założyć sektę o wdzięcznej nazwie, kurwa, Bullet Hell Shmup, Zdun, kurwa. Ja pierdolę, stanę się waszym kapłanem i mogę was nawracać, bo jest to coś niesamowitego. W tym miejscu chciałbym bardzo pozdrowić trzy osoby, dzięki którym ten gatunek pokochałem. Jest to Tomasz Nadolski, Nadol, siema. Janki, Janki Tano, Sebastian Ropień na ciele zdrowego organizmu, siema ziom. Oraz Patryk, polski Japończyk, Uber Ales, Szmap Mistrz, chuj ci w dupę. Ty również cię pozdrawiam serdecznie, Patrysiu. Dzięki tym trzem osobom oraz dzięki Sonic Boomer Junior, czyli jeden osiem L, ja wchodzę w nowy tryb, kurwa. Ja wychodzę z siebie, staję obok i, i widzę, że, że znów się cieszę z, jak głupi z bycia graczem. To jest chyba ważne, tak mi się wydaje przynajmniej, bo kurwa... E, Znów cieszę się po prostu tym, że, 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 że gram. Już miałem to ostatnio w, z Live A Live, miałem to ostatnio z Air Twister, a teraz mam to z shoot'em upami od firmy Cave. Co będzie niedługo? Pamiętajcie. Ym, poza tym, że oczywiście polubcie tutaj ten filmik, obejrzyjcie go, skomentujcie. Oczywiście tego nie zrobicie, bo to zwykle kurwa nikt z tego nie ma. Ym, też polubcie tego Twitcha, bo, bo, bo gdzieś tam to ruszam i mocniej chcę to ruszyć. Pamiętajcie o tym, że jest ten Discord growo-wysrywowy, głównie paraewowy w tej chwili. Mam już ponad osiemdziesięciu nas tam jest. Spoko ziomy same, nasi rówieśnicy, bardzo fajni ludzie. Niedawno wbił jakiś, wbili na pontonach, się śmiejemy. Chłopaki, chłopcy mortalowcy od, od, od naszego Sodomity Skaja, wewnątrz wiemy, o co chodzi. Też, też, też bardzo miłe chłopaki, mam nadzieję, że będą chciały z nami grać. No jak nie, to, to pewnie stworzą własny serwer, bo, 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 bo uciekli, bo serwer im zamknęli, więc ja ich wziąłem na, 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 do nas jako, jako, jako niejako na pontonach uchodźców, więc yy, pozdrawiam was nowi. Mam nadzieję, że się z nami kręcicie. Co będzie niedługo? Niedługo na pewno tak. Szmapy, szmapy, szmapy. Parę recenzji szmapów. Yy, chcę, no w Polsce tego nie ma za bardzo. Junkie w sumie jest jedyną osobą w sieci, która recenzuje je, zauważyłem. Ja bym chciał w sumie być takim jedynym w polskim YouTubie i Twitchu osobą, która będzie się zajmowała szmapami, bo chyba odnalazłem swoją drogę w życiu, więc będę to dążył. Ja nie wiem, czy wam się to podoba, czy nie. Na przykład Ada mówi, że, że szmapy dla niego są aseksualnie ogląda- oglądalnościowe, że tego się nie da oglądać. Moim skromnym zdaniem w nich jest seks, ale to już każdego preferencje.
Co tam jeszcze? No teraz premiera Tekken osiem, para Evo sto szesnaście o wszystko już w najbliższą sobotę o godzinie szesnastej, o szesnastej bądźcie z nami na Twitchu. Tam też oczywiście pełne emocji walki. Sam osobiście nie wiem, jaką postać jeszcze piknę tam, więc, więc, więc zobaczymy. Damy się zaskoczyć, kurwa. No i tyle na ten moment. Ja mam nadzieję, że do usłyszenia w niedługim czasie i okresie. E, okresie gorącym dla mnie growo, bo, bo, bo i nowy Granblue R P G, i Tekken osiem, i e, Final Fantasy siedem Part dwa za miesiąc, aż mapy po drodze lecą i padają jak muchy, a ja się uczę w nie grać, irytuję i kocham zarazem ten gatunek. Więc tym optymistycznym akcentem Cave Ra.De.Psi E S P jest kurwa Gutes i Iber Alles. Musicie się troszkę pobawić jenami, bądź ściągać z jakiejś Play Azji pudełka z tego i to jest podobno droga sprawa. One, jak się założy już P S N japoński i się przewalutuje na jeny, one wychodzą w okolicach za trzy stówki, dwie, dwa szmapy się dostanie, czyli sto pięćdziesiąt od sztuki. To jest, to jest cena, która jest bardzo, bardzo dobra na jakość, bo jakość jest tu na najwyższym poziomie. Shoot'em up, bullet hell, kurwa, stateczek, mag bądź jakiś inny, kurwa, gościek. Będziemy opisywać na pewno Cave'a w osobnych materiałach jak tutaj. Na pewno będziemy opisywać um, jakieś zbiór, zbiorcze, zrobimy jakieś Raideny, R-Type'y i inne przedstawicieli gatunku, bo one już nie zasługują na aż tyle czasu antenowego. A na ten moment Cave, kurwa, kocham cię. Na raz para nerdy, hej.